Eleven months ago, I inherited a mess, and I'm fixing it.
jedenaście miesięcy temu odziedziczyłem bałagan i naprawiam go. Gdy obejmowałem urząd, inflacja była najwyższa od czterdziestu ośmiu lat, a niektórzy powiedzieliby, że w całej historii naszego kraju.
When I took office, inflation was the worst in forty-eight years, and some would say in the history of our country, which caused prices to be higher than ever before, making life unaffordable for millions and millions of Americans.
A to spowodowało, że ceny były wyższe niż kiedykolwiek wcześniej i uczyniło to życie nieosiągalnym finansowo dla milionów Amerykanów.
This happened during a Democrat administration, and it's when we first began hearing the word affordability.
Stało się to za rządów Partii Demokratycznej i to wtedy po raz pierwszy zaczęliśmy słyszeć słowo przystępność cenowa.
Our border was open, and because of this, our country was being invaded by an army of twenty-five million people, many who came from prisons and jails, mental institutions, and insane asylums.
Nasza granica była otwarta, a z tego powodu nasz kraj był najeżdżany przez armię dwudziestu pięciu milionów ludzi. Wielu z nich pochodziło z więzień i aresztów, zakładów psychiatrycznych i placówek dla obłąkanych.
There were drug dealers, gang members, and even eleven thousand eight hundred eighty-eight murderers, more than fifty percent of whom killed more than one person.
Byli wśród nich handlarze narkotyków, członkowie gangów, a nawet jedenaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem morderców. Ponad pięćdziesiąt procent z nich zabiło więcej niż jedną osobę.
This is what the Biden administration allowed to happen to our country, and it can never be allowed to happen again.
Oto na co pozwoliła administracja Bidena i nigdy więcej nie może się to wydarzyć.
We had men playing in women's sports, transgender for everybody, crime at record levels, law enforcement, words such as that just absolutely forbidden.
Mężczyźni grali w kobiecych sportach, mieliśmy transpłciowość dla wszystkich, przestępczość na rekordowych poziomach, a słowa takie jak organy ścigania były absolutnie zakazane.
We had the worst trade deals ever made, and our country was laughed at from all over the world, but they're not laughing anymore.
Mieliśmy najgorsze umowy handlowe, jakie kiedykolwiek zawarto, a z naszego kraju śmiał się cały świat. Ale już się nie śmieją.
Over the past eleven months, we have brought more positive change to Washington than any administration in American history.
Przez ostatnie jedenaście miesięcy wprowadziliśmy w Waszyngtonie więcej pozytywnych zmian niż jakakolwiek administracja w historii Ameryki.
There's never been anything like it, and I think most would agree.
Nigdy nie było niczego podobnego. I myślę, że większość by się z tym zgodziła.
I was elected in a landslide, winning the popular vote and all seven swing states and everything else, with a mandate to take on a sick and corrupt system that extra really just took the wealth from people and crushed the dreams of the American people.
Zostałem wybrany miażdżącą większością, wygrywając głosowanie powszechne i wszystkie siedem stanów wahających się i wszystko inne, z mandatem do zmierzenia się z chorym i skorumpowanym systemem, który w rzeczywistości zabierał ludziom bogactwo i miażdżył marzenia Amerykanów.
For the last four years, the United States was ruled by politicians who fought only for insiders, illegal aliens, career criminals, corporate lobbyists, prisoners, terrorists, and above all, foreign nations, which took advantage of us at levels never seen before.
Przez ostatnie cztery lata Stany Zjednoczone były rządzone przez polityków, którzy walczyli wyłącznie o interesy insiderów, nielegalnych imigrantów, zawodowych przestępców, korporacyjnych lobbystów, więźniów, terrorystów, a przede wszystkim obcych państw, które wykorzystywały nas na skalę niespotykaną wcześniej.
They flooded your cities and towns with illegal aliens. They decimated your hard-earned savings.
Zalali nasze miasta i miasteczka nielegalnymi imigrantami.
They indoctrinated your children with hate for America.
Zniszczyli wasze ciężko zarobione oszczędności.
Released by really, I mean, they just released a level of violent felons that we had never seen to prey on innocent.
Indoktrynowali wasze dzieci nienawiścią do Ameryki. Wypuścili brutalnych przestępców w liczbach, jakich nigdy wcześniej nie widzieliśmy, aby żerowali na niewinnych ludziach.
They caused war. They caused mayhem. They caused a horrible situation all over the globe.
Spowodowali wojnę, spowodowali chaos You have a president who fights for the law-abiding, hardworking people of our country, the ones who make this nation run, who make this nation work.
But Spowodowali straszną sytuację na całym świecie. A teraz macie prezydenta, który walczy o przestrzegających prawa, ciężko pracujących ludzi tego kraju, tych, którzy sprawiają, że ten naród funkcjonuje, że ten kraj działa.
And after just one year, we have achieved more than anyone could have imagined.
I już po zaledwie jednym roku osiągnęliśmy więcej, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić.
Starting on day one, I took immediate action to stop the invasion of our southern border.
Już od pierwszego dnia podjąłem natychmiastowe działania, aby zatrzymać inwazję na naszą południową granicę.
For the past seven months, zero illegal aliens have been allowed into our country, a feat which everyone said was absolutely impossible.
Przez ostatnie siedem miesięcy do naszego kraju nie wpuszczono ani jednego nielegalnego imigranta.
Do you remember when Joe Biden said that he needed Congress to pass legislation to help close the border?
Wyczyn, o którym wszyscy mówili, że jest absolutnie niemożliwy. Pamiętacie, jak Joe Biden twierdził, że potrzebuje kongresu, by uchwalił prawo, pomagając zamknąć granicę?
He was always blaming Congress and everyone else. As it turned out, we didn't need legislation. We just needed a new president.
Zawsze obwiniał kongres i wszystkich innych.
We inherited the worst border anywhere in the world, and we quickly turned it into the strongest border in the history of our country.
Jak się okazało, nie potrzebowaliśmy żadnej ustawy. Potrzebowaliśmy po prostu nowego prezydenta.
In other words, in a few short months, we went from worst to best.
Odziedziczyliśmy najgorszą granicę na świecie i szybko zamieniliśmy ją w najsilniejszą granicę w historii naszego kraju.
We're deporting criminals, restoring safety to our most dangerous cities.
Innymi słowy, w ciągu kilku krótkich miesięcy przeszliśmy od najgorszego do najlepszego.
Just take a look at Washington, D C. It's at levels of safety that we've never seen before.
Deportujemy przestępców, przywracamy bezpieczeństwo w naszych najbardziej niebezpiecznych miastach.
And they decimated the bloodthirsty foreign drug cartels.
Wystarczy spojrzeć na Waszyngton. Poziom bezpieczeństwa jest tam dziś taki, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy.
We did that all by ourselves with our people, and we're so proud of it because they were poisoning and destroying our population.
Rozbiliśmy także krwiożercze zagraniczne kartele narkotykowe. Zrobiliśmy to sami, przy pomocy naszych ludzi i jesteśmy z tego bardzo dumni, bo zatruwały i niszczyły naszą populację.
Drugs brought in by ocean and by sea are now down ninety-four percent.
Przemyt narkotyków drogą morską spadł o dziewięćdziesiąt cztery procent.
We have broken the grip of sinister woke radicals in our schools, and control over those schools is back now in the hands of our great and loving states where education belongs.
Złamaliśmy uścisk złowrogich, woke'owych radykałów w naszych szkołach, a kontrola nad edukacją wróciła tam, gdzie jej miejsce, do rąk naszych wspaniałych, troskliwych stanów.
After rebuilding the United States military in my first term, and with the addition we are adding right now, we have the most powerful military anywhere in the world, and it's not even close.
Po odbudowie sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych w mojej pierwszej kadencji oraz dzięki obecnym wzmocnieniom mamy dziś najpotężniejsze wojsko na świecie. Nawet nie ma porównania. Przywróciłem amerykańską siłę, zakończyłem osiem wojen w ciągu dziesięciu miesięcy, zniszczyłem irańskie zagrożenie nuklearne i zakończyłem wojnę w Gazie, przynosząc po raz pierwszy od trzech tysięcy lat pokój na Bliskim Wschodzie oraz zapewniając uwolnienie zakładników, zarówno żywych, jak i poległych.
I've restored American strength, settled eight wars in ten months, destroyed the Iran nuclear threat, ended the war in Gaza, bringing for the first time in three thousand years peace to the Middle East, and secured the release of the hostages, both living and dead. Here at home, we're bringing our economy back from the brink of ruin.
W kraju wyciągamy naszą gospodarkę z nad krawędzi ruiny.
The last administration and their allies in Congress looted our treasury for trillions of dollars, driving up prices and everything at levels never seen before.
Poprzednia administracja i jej sojusznicy w Kongresie ograbili skarb państwa na biliony dolarów, windując ceny wszystkiego do poziomów nigdy wcześniej niespotykanych.
I am bringing those high prices down and bringing them down very fast.
Ja te wysokie ceny obniżam i robię to bardzo szybko.
Let's look at the facts.
Spójrzmy na fakty.
Under the Biden administration, car prices rose twenty-two percent and in many states thirty percent or more.
Za rządów administracji Bidena ceny samochodów wzrosły o dwadzieścia dwa procent, a w wielu stanach o trzydzieści procent lub więcej.
Gasoline rose thirty to fifty percent.
Benzyna podrożała o trzydzieści do pięćdziesięciu procent.
Hotel rates rose thirty-seven percent.
Ceny hoteli wzrosły o trzydzieści siedem procent.
Airfares rose thirty-one percent. Now under our leadership, they are all coming down.
Bilety lotnicze o trzydzieści jeden procent.
And coming down fast.
Teraz pod naszym przywództwem wszystkie te ceny spadają i to szybko.
Democrat politicians also sent the cost of groceries soaring, but we are solving that too.
Demokratyczni politycy doprowadzili także do gwałtownego wzrostu cen żywności, ale i ten problem rozwiązujemy.
The price of a Thanksgiving turkey was down thirty-three percent compared to the Biden last year.
Cena indyka na święto Dziękczynienia była o trzydzieści trzy procent niższa niż rok wcześniej za Bidena.
The price of eggs is down eighty percent since March, and everything else is falling rapidly.
Cena jajek spadła o osiemdziesiąt dwa procent od marca, a wszystko inne również szybko tanieje.
And it's not done yet, but boy, are we making progress.
To jeszcze nie koniec, ale uwierzcie, robimy ogromne postępy.
Nobody can believe what's going on.
Nikt nie może uwierzyć w to, co się dzieje.
Here are just some of the efforts that we have underway you will see in your wallets and bank accounts in the new year.
Oto tylko część działań, które już realizujemy i które poczujecie na waszych portfelach i na kontach bankowych w nowym roku.
After years of record-setting falling incomes, our policies are boosting take-home pay at a historic pace.
Po latach rekordowych spadków dochodów nasze polityki zwiększają wynagrodzenia na rękę w historycznym tempie.
Under Biden, real wages plummeted by three thousand dollars.
Za Bidena realne płace spadły o trzy tysiące dolarów. Za Trumpa przeciętny pracownik fabryki zyskał tysiąc trzysta dolarów.
Under Trump, the typical factory worker has seen a wage increase of one thousand three hundred dollars.
Dla pracowników budowlanych to tysiąc osiemset dolarów.
For construction workers, it's one thousand eight hundred dollars.
Dla górników, przywracamy czysty, piękny węgiel, to trzy tysiące trzysta dolarów.
For miners, we're bringing back clean, beautiful coal. It's three thousand three hundred dollars.
I po raz pierwszy od lat płace rosną znacznie szybciej niż inflacja.
And for the first time in years, wages are rising much faster than inflation.
Płace rosną dużo szybciej niż inflacja. Co niezwykle ważne, dziś pracuje więcej ludzi niż kiedykolwiek w historii Ameryki.
Remember that. Rate, the wages, just look at it. Wages are going up much faster than inflation.
A sto procent wszystkich miejsc pracy utworzonych od momentu objęcia przeze mnie urzędu powstało w sektorze prywatnym, a nie rządowym.
How big is that? Very importantly, there are more people working today than at any time in American history, and one hundred percent of all jobs created since I took office have been in the private sector.
Ten historyczny trend będzie się utrzymywał. Już teraz zabezpieczyłem rekordowe inwestycje w Stanach Zjednoczonych o wartości osiemnastu bilionów dolarów, co oznacza miejsca pracy, wzrost płac, rozwój, otwieranie fabryk i znacznie większe bezpieczeństwo narodowe.
Think of that. one hundred percent of all jobs have been in the private sector rather than government, which is the only way to make a country powerful and great. This historic trend will continue.
Duża część tego sukcesu została osiągnięta dzięki cłom.
Already, I've secured a record-breaking eighteen trillion dollars of investment into the United States, which means jobs, wage increases, growth, factory openings, and far greater national security.
Firmy wiedzą, że jeśli budują w Ameryce, nie ma ceł. Dlatego wracają do U S A w rekordowych liczbach. Budują fabryki i zakłady na skalę, jakiej dawno nie widzieliśmy, w sektorach A I i motoryzacji.
Much of this success has been accomplished by tariffs. My favorite word, tariffs, which for many decades have been used successfully by other countries against us, but not anymore.
Rok temu nasz kraj był martwy. Dziś jesteśmy najlepszym krajem na świecie. Tak mówi każdy przywódca, z którym rozmawiałem przez ostatnie pięć miesięcy.
Companies know that if they build in America, there are no tariffs, and that's why they're coming home to the U S A in record numbers.
W przyszłym roku zobaczycie także efekty największych obniżek podatków w historii Stanów Zjednoczonych, które zostały faktycznie zrealizowane dzięki naszemu wielkiemu, pięknemu projektowi ustawy.
They're building factories and plants at levels we haven't seen, A I, automobiles. We're doing what nobody thought was even possible, not even remotely possible. There has never, frankly, been anything like it.
Być może najszerszemu pakietowi legislacyjnemu, jaki kiedykolwiek uchwalił Kongres.
One year ago, our country was dead. We were absolutely dead. Our country was ready to fail, totally fail.
Połączyliśmy dwanaście różnych ustaw w jeden piękny projekt, który obejmuje brak podatku od napiwków, brak podatku od nadgodzin oraz brak podatku od świadczeń z ubezpieczenia społecznego dla naszych wspaniałych seniorów.
Now, we're the hottest country anywhere in the world. And that's said by every single leader that I've spoken to over the last five months. Next year, you will also see the result of the largest tax cuts in History that were really accomplished through our great, big, beautiful bill, perhaps the most sweeping legislation ever passed in Congress.
W ramach tych obniżek wiele rodzin będzie oszczędzać od jedenastu do dwudziestu tysięcy dolarów rocznie. A przyszłej wiosny prognozuje się największy sezon zwrotów podatkowych w historii.
We wrapped twelve different bills up into one beautiful bill that includes no tax on tips, no tax on overtime, and no tax on Social Security for our great seniors.
Dzięki cłom oraz właśnie uchwalonej wielkiej, pięknej ustawie z dumą ogłaszam dzisiaj, że ponad milion czterysta pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy otrzyma jeszcze przed Bożym Narodzeniem specjalne świadczenie, które nazywamy dywidendą wojownika.
Under these cuts, many families will be saving between eleven thousand and twenty thousand dollars a year, and next spring is projected to be the largest tax refund season of all time. Because of tariffs, along with the just passed One Big Beautiful Bill, tonight I am also proud to announce that more than one thousand four hundred fifty thousand, think of this, one million four hundred fifty thousand military service members will receive a special we call Warrior Dividend before Christmas, a warrior dividend in honor of our nation's founding in seventeen seventy-six.
Dywidenda wojownika. Na cześć założenia naszego narodu w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku wysyłamy każdemu żołnierzowi tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć dolarów. Pomyślcie tylko o tym. A czeki są już w drodze. Nikt tego nie rozumiał aż do około trzydziestu minut temu. Zarobiliśmy znacznie więcej pieniędzy niż ktokolwiek się spodziewał dzięki cłom, a ta ustawa nam w tym pomogła.
We are sending every soldier one thousand seven hundred seventy-six dollars. Think of that. And the checks are already on the way.
Nikt nie zasługuje na to bardziej niż nasze wojsko, więc mówię wszystkim gratulacje.
Nobody understood that one until about thirty minutes ago.
A tak przy okazji mamy teraz rekordowy nabór do wojska.
We made a lot more money than anybody thought because of tariffs, and the bill helped us along.
W zeszłym roku mieliśmy jedne z najgorszych wyników rekrutacyjnych w historii naszych sił zbrojnych.
Nobody deserves it more than our military, and I say congratulations to everybody. And by the way, we now have record enlistment in our military, and last year we had among the worst recruitment numbers in our military's history.
Jak wielką różnicę robi jeden rok. Dodatkowo robię coś, czego żaden polityk żadnej partii nigdy wcześniej nie zrobił.
What a difference a year makes. In addition, I'm doing what no politician of either party has ever done, standing up to the special interest to dramatically reduce the price of prescription drugs.
Przeciwstawiam się grupom interesu, aby radykalnie obniżyć ceny leków na receptę. Negocjowałem bezpośrednio z firmami farmaceutycznymi oraz z zagranicznymi państwami, które przez wiele dekad wykorzystywały nasz kraj, aby obniżyć ceny leków i farmaceutyków nawet o czterysta, pięćset, a nawet sześćset procent.
I negotiated directly with the drug companies, foreign nations, which were taking advantage of our country for many decades to slash prices on drugs and pharmaceuticals by as much as four hundred, five hundred, and even six hundred percent.
Innymi słowy, koszty waszych leków gwałtownie spadną. Użyłem groźby ceł, aby zmusić zagraniczne kraje, które nigdy by tego nie zrobiły, do poniesienia kosztów tej ogromnej obniżki.
In other words, your drug costs will be plummeting downward, and I used the threat of tariffs to get foreign countries who would never have done it to pay the cost of this giant dollar reduction.
Przestali z nas zdzierać i zaczęło się to cztery dni temu. Nigdy w historii naszego kraju nie było niczego podobnego.
They stopped ripping us off, and it began as of four days ago.
Ceny leków zawsze rosły, a teraz będą spadać w skali wcześniej niewyobrażalnej.
There has never been anything like this in the history of our country.
Nazywa się to zasadą najbardziej uprzywilejowanego kraju i żaden prezydent wcześniej nie miał odwagi ani możliwości, by to przeprowadzić.
Drugs have only gone up, but now they'll be going down by numbers never conceived possible. It's called most favored nation, and no president has ever had the courage or ability to get this done until now.
Aż do teraz. Pierwsze z tych bezprecedensowych obniżek cen będą dostępne od stycznia za pośrednictwem nowej strony internetowej trump r x kropka gov.
The first of these unprecedented price reductions will be available starting in January through a new website, Trump R X dot gov.
Te ogromne obniżki cen znacząco zmniejszą koszty opieki zdrowotnej.
And these big price Cuts will greatly reduce the cost of health care.
Podejmuję również walkę z gigantycznymi firmami ubezpieczeniowymi, które wzbogaciły się na miliardach dolarów.
I'm also taking on the gigantic health insurance companies that have gotten rich on billions of dollars of money that should go directly to the people.
Pieniędzy, które powinny trafiać bezpośrednio do ludzi. Do was. Po to, abyście mogli kupować własne ubezpieczenie zdrowotne, które zapewni znacznie lepsze świadczenia przy znacznie niższych kosztach.
The money should go to the people, that's you, so they can buy their own health insurance, which will give far better benefits at much lower costs.
To będzie dużo lepsza opieka zdrowotna.
It will be far better health insurance.
Obecna ustawa o taniej opiece zdrowotnej została stworzona po to, by wzbogacić firmy ubezpieczeniowe.
The current Unaffordable Care Act was created to make insurance companies rich.
To była zła opieka zdrowotna za zdecydowanie zbyt wysoką cenę.
It was bad health care at much too high a cost. And you see that now in the steep increase in premiums being demanded by the Democrats, and they are demanding those increases, and it's their fault.
I widzicie to teraz w gwałtownych podwyżkach składek, których domagają się demokraci. I to oni są za nie odpowiedzialni.
It is not the Republicans' fault.
To nie jest wina republikanów. To wina demokratów.
It's the Democrats' fault.
To jest nieprzystępna cenowo ustawa o opiece zdrowotnej.
It's the Unaffordable Care Act, and everybody knew it.
I wszyscy o tym wiedzieli. Chcę, aby pieniądze trafiały bezpośrednio do ludzi, żebyście mogli sami kupować swoją opiekę zdrowotną.
Again, I want the money to go directly to the people so you can buy your own health care. You get much better health care at a much lower price.
Otrzymacie znacznie lepszą opiekę zdrowotną za znacznie niższą cenę.
The only losers will be insurance companies that have gotten rich, and the Democrat Party, which is totally controlled by those same insurance companies.
Jedynymi przegranymi będą firmy ubezpieczeniowe, które wzbogaciły się dzięki Partii Demokratycznej, partii całkowicie kontrolowanej przez te same firmy ubezpieczeniowe.
They will not be happy, but that's okay with me because you, the people, are finally going to be getting great health care at a lower cost.
One nie będą zadowolone, ale mnie to nie przeszkadza, bo wy wreszcie otrzymacie świetną opiekę zdrowotną po niższym koszcie.
Another major focus is the cost of energy.
Kolejnym kluczowym obszarem jest koszt energii.
For years, the radical left Democrats exploited the green energy scam as an excuse to funnel many billions of dollars into their own massive slush funds as their energy restrictions drastically drove up prices, and they drove them up at record levels.
Przez lata radykalna lewica demokratów wykorzystywała zieloną energię jako oszustwo i pretekst do kierowania miliardów dolarów do własnych ogromnych funduszy zapasowych, podczas gdy ich restrykcje energetyczne drastycznie podnosiły ceny do rekordowych poziomów.
Electricity costs surged thirty to one hundred percent under Biden, and the typical family lost five thousand to ten thousand dollars in higher energy costs.
Koszty energii elektrycznej wzrosły za Bidena od trzydziestu do stu procent, a przeciętna rodzina straciła od pięciu do dziesięciu tysięcy dolarów na wyższych rachunkach za energię.
Think of that, five thousand to ten thousand dollars you lost.
Pierwszego dnia ogłosiłem narodowy stan nadzwyczajny w energetyce.
On day one, I declared a national energy emergency.
Benzyna kosztuje teraz poniżej dwóch i pół dolara za galon.
Gasoline is now under two dollars and fifty cents a gallon in much of the country.
W wielu częściach kraju, w niektórych stanach, spadła nawet do dolara dziewięćdziesięciu dziewięciu centów za galon, a w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy uruchomimy tysiąc sześćset nowych elektrowni.
In some states, it, by the way, just hit one dollar and ninety-nine cents a gallon. And within the next twelve months, we will have opened one thousand six hundred new electrical generating plants, a record, and it's a record that won't be beaten by practically, I would say, by anybody, or certainly not very soon.
To rekord. Rekord, którego praktycznie nikt, a na pewno nie w najbliższym czasie, nie będzie w stanie pobić. Ceny energii elektrycznej i wszystkiego innego gwałtownie spadną.
Prices on electricity and everything else will fall dramatically.
Demokratyczna katastrofa inflacyjna, najgorsza w historii naszego kraju, odebrała także milionom Amerykanów możliwość posiadania własnego domu, a tym samym amerykański sen.
The Democrat inflation disaster, again, the worst in the history of our country, also robbed millions of Americans of home ownership and indeed the American dream.
Roczny koszt przeciętnego nowego kredytu hipotecznego wzrósł o piętnaście tysięcy dolarów pod rządami demokratów.
The yearly cost of a typical new mortgage increased by fifteen thousand dollars under Democrat rule.
W ciągu jedenastu miesięcy obniżyliśmy ten koszt już o trzy tysiące dolarów i będzie on spadał jeszcze bardziej.
In eleven months, we've already gotten that annual cost down by three thousand dollars, and it's coming down a lot lower.
Zobaczycie, te liczby będą szokujące.
Wait till you see, the numbers are gonna be shocking. And I'll soon announce our next chairman of the Federal Reserve, someone who believes in lower interest rates by a lot and mortgage Payments will be coming down even further.
Wkrótce ogłoszę również nowego przewodniczącego Rezerwy Federalnej, kogoś, kto mocno wierzy w znacznie niższe stopy procentowe. Raty kredytów hipotecznych będą dalej szybko spadać.
Early, some of the most aggressive housing reform plans in American history.
Przed nami jedne z najbardziej agresywnych reform mieszkaniowych w historii Ameryki.
A major factor driving up housing costs was the colossal border invasion.
Głównym czynnikiem wzrostu cen mieszkań była gigantyczna inwazja na granicy.
We have never been invaded. This is the worst thing that, frankly, in my opinion, the worst thing that the Biden administration did to our country is the invasion at the border.
Nigdy wcześniej nie byliśmy najechani. To moim zdaniem najgorsza rzecz, jaką administracja Bidena zrobiła temu krajowi. Inwazja na granicy.
The last administration and their allies in Congress brought in millions and millions of migrants and gave them taxpayer-funded housing while your rent and housing costs skyrocketed.
Poprzednia administracja oraz jej sojusznicy w kongresie sprowadzili miliony migrantów i zapewnili im mieszkania finansowane z pieniędzy podatników, podczas gdy wasze czynsze i koszty mieszkań gwałtownie rosły.
Over sixty percent of growth in the rental market came from foreign migrants.
Ponad sześćdziesiąt procent wzrostu rynku wynajmu pochodziło od migrantów z zagranicy.
At the same time, illegal aliens stole American jobs and flooded emergency rooms, getting free health care and education paid for by you, the American taxpayer.
Jednocześnie nielegalni imigranci zabierali Amerykanom miejsca pracy i zalewali izby przyjęć, otrzymując darmową opiekę zdrowotną i edukację opłacaną przez was, amerykańskich podatników.
They also increased the cost of law enforcement by numbers so high that they are not even to be mentioned. For the first time in fifty years, we are now seeing reverse migration as migrants go back home, leaving more housing and more jobs for Americans.
Zwiększyli także koszty egzekwowania prawa do poziomów tak wysokich, że aż trudno je wymienić. Po raz pierwszy od pięćdziesięciu lat obserwujemy teraz migrację wsteczną.
In the year before my election, all net creation of jobs was going to foreign migrants.
Migranci wracają do swoich krajów, pozostawiając więcej mieszkań i więcej miejsc pracy dla Amerykanów.
Since I took office, one hundred percent of all net job creation has gone to American-born citizens, one hundred percent.
W roku poprzedzającym mój wybór całkowity przyrost miejsc pracy trafiał do zagranicznych migrantów. Od momentu objęcia przeze mnie urzędu sto procent całego netto nowo utworzonych miejsc pracy trafia do obywateli urodzonych w Ameryce.
In the end, government either serves the productive, patriotic, hardworking American citizen, or it serves those who break the laws, cheat the system, and seek power and profit at the expense of our nation.
sto procent. Ostatecznie rząd albo służy produktywnemu, patriotycznemu, ciężko pracującemu obywatelowi amerykańskiemu, albo służy tym, którzy łamią prawo, oszukują system i dążą do władzy oraz zysku kosztem naszego narodu.
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America.
Spójrzcie na Minnesotę, gdzie Somalijczycy przejęli kontrolę nad gospodarką stanu i ukradli miliardy dolarów z Minnesoty i ze Stanów Zjednoczonych Ameryki.
And we're gonna put an end to it. For so long as before my election, the vast majority of good and decent Americans were forced to watch as corrupt politicians plundered the halls of power, exploited our taxpayers, and pillaged every system that makes civilized society function.
I z tym skończymy. Przez długi czas, jeszcze przed moim wyborem, zdecydowana większość uczciwych i przyzwoitych Amerykanów była zmuszona patrzeć, jak skorumpowani politycy plądrują korytarze władzy, wykorzystują podatników i niszczą każdy system, który sprawia, że cywilizowane społeczeństwo może funkcjonować.
But not anymore, and you see that every day, not anymore. We're putting America first, and we are making America great again. Very simple. We are making America great again.
Ale to się skończyło.
Tonight, after eleven months, our border is secure.
I widzicie to każdego dnia. Koniec z tym.
Inflation is stopped.
Stawiamy Amerykę na pierwszym miejscu i odbudowujemy Amerykę.
Wages are up. Prices are down. Our nation is strong.
Dziś, po jedenastu miesiącach, nasza granica jest bezpieczna.
America is respected, and our country is back, stronger than ever before.
Inflacja została zatrzymana, płace rosną, ceny spadają, Ameryka znów jest szanowana.
We're poised for an economic boom, the likes of which the world has never seen.
Stoimy u progu gospodarczego boomu.
Soon we will host the World Cup and the Olympics, both of which I got.
Będziemy świętować dwieście pięćdziesiątą rocznicę Deklaracji Niepodległości, kończąc wielki powrót Ameryki.
But most importantly, we will celebrate the two hundred fiftieth anniversary of the Declaration of Independence.
Znów jesteśmy szanowani, jak nigdy wcześniej.
There could be no more fitting tribute to this epic milestone than to complete the comeback of America that began just one year ago.
Życzę Wam wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Niech Bóg Wam wszystkim błogosławi.
To each and every One of you have a Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you all.